Siemano, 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 witam Was w sobotni poranek. Dzisiejszy jest szczególny, bo świąteczny. I tu od razu pytanie do Was, jak to jest w Waszym regionie? Czy przed święconką je się, czy się nie je? Bo u mnie w regionie się nie je i zawsze, dopóki się nie pójdzie do kościoła z koszyczkiem, trzeba troszeczkę pochodzić głodnym. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony najgorętszym nowościom ze świata driftu, a tych naprawdę w ostatnim tygodniu nie brakowało, a więc podsumujemy sobie to wszystko i zaczynamy kolejny odcinek z driftingowymi, gorącymi wieściami. Patronami odcinka jest Pro Custom oraz Zborowski D E, a wszystkie moje działania napędzają chłopaki z D T M. Maciej Jarkiewicz, wielka legenda polskiego driftingu, powraca z nowym autem. Do tej pory przez ostatnie siedem lat kojarzyliśmy Żółwika z charakterystyczną Toyotą Suprą, która jeżeli chodzi o swoje oklejenie miała różne wcielenia, jednak jeżeli chodzi o całą konstrukcję auta, w zasadzie zbyt wiele się tam nie zmieniało. Oczywiście w międzyczasie wpadł nowy dwa J Z, jednak jeżeli chodzi o setup tego samochodu, nie było aż tak dużych zmian, które na pierwszy rzut oka można byłoby zauważyć. Teraz popularny Żółwik wraca z nowym projektem. Będzie to Nissan S czternaście, pod maską będzie oczywiście doskonale znany i totalnie sprawdzony silnik dwa J Z, a za całą budowę odpowiedzialna jest kolejna legenda polskiego driftingu, a więc doskonały konstruktor, doskonały kierowca Marek Wartałowicz. Cały przebieg budowy Nissana S czternaście Macieja Jarkiewicza możecie śledzić na jego Instagramie, który jest bardzo regularnie prowadzony, który jest dla Macieja Jarkiewicza pewnego rodzaju nową świeżością, a ja bardzo się cieszę z tego, że Żółwik wróci z nową, w mojej ocenie jeszcze mocniejszą bronią do tego, aby rywalizować, ponieważ jest to zawodnik, który swoje doświadczenie może wykorzystać do naprawdę bardzo mocnej walki o tytuły nie tylko w Polsce, ale także za granicą. Piter Kozłowski zaprezentował nam w akcji swojego Dominatora. Samochód, który posiada grubo ponad tysiąc koni mechanicznych, siedmiolitrowy silnik V osiem z serii L S pod maską, dwie turbosprężarki i naprawdę cały ogrom rozmaitych zastosowań, który ma sprawić, że ten samochód będzie jednym z najmocniejszych driftowozów, jakie kiedykolwiek polska czy europejska scena widziała. Piter Kozłowski we wszystkich swoich rozmowach nie ukrywa tego, że cały czas jego ambicją i jego marzeniem są starty w Drift Masters. No i na pewno budowa nowego samochodu Pitera Kozłowskiego to zdecydowany krok w tę stronę, aby na międzynarodowej arenie być cały czas w walce o jak najwyższe tytuły. Piter Kozłowski po pierwszych jazdach relacjonuje na swoich social mediach, że w samochodzie czuje się bardzo dobrze, a sam samochód to setup, który jest widać takim zbiorem doświadczeń Pitera z jego kilku naprawdę długich lat w jego branży i w startach driftingowej. Pod maską, tak jak mówiłem, silnik V osiem, a więc coś, o czym Piter Mówił, nawet w rozmowie ze mną, że czuje się za kierownicą V osiem jednak lepiej. Do tego karoseria Nissan S piętnaście, który znany jest z tego, że doskonale się prowadzi, wszystko połączone w taki sposób, aby Peterowi jeździło się dobrze i naprawdę ilość mocy, której na pewno w żadnej walce mu nie zabraknie. Jeżeli mówimy o Drift Masters, to już dwudziestego dziewiątego maja zapowiedziana jest pierwsza runda w Austrii na legendarnym torze Greinbach. Jest to dokładnie ten sam tor, na którym Drift Masters zaczynało w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym. Tor bardzo wymagający, tor bardzo szybki, który może na zdjęciach czy na relacji nie wygląda na jakoś super skomplikowany, ale naprawdę taki jest. W wielu e, moich rozmowach z zawodnikami naprawdę e, dużo nasłuchałem się tego, że ten tor to taki prawdziwy, niepozorny e, chochlik, który naprawdę potrafi spłatać niezłego figla i tylko drobna pomyłka w setupie samochodu, tylko drobne spóźnienie się z odpowiednim wyjściem z zakrętu i stanięciem w pełni na gaz może sprawić, że przejazd będzie totalnie zepsuty, no i nie będziemy mogli myśleć o rywalizacji o jak najwyższe punkty podium. Tor usytuowany w górach, na zdjęciach wygląda jako zupełnie płaski, jednak jeżeli stanęlibyście obok niego i spojrzeli pod kątem, to naprawdę jest jeden moment, który ma bardzo duże różnice wzniesienia i to też niesamowity test, nie tylko dla kierowców, ale także dla ich maszyn. Na ekranach w tym momencie widzicie cały kalendarz Drift Masters, który planowany jest, że zakończy się w Gruzji, w Tbilisi, na niesamowitej ulicznej rundzie, na którą ja osobiście bardzo nie mogę się doczekać. Jack Shanahan, a więc jeden z tych zawodników, który rozpoczął taki baby boom w Europie na drifting. Oczywiście mówię tutaj w cudzysłowie i mocnym żartem, jeżeli chodzi o ten baby boom. Jest to zawodnik, który w Europie obok naszego Adama Rubika-Zalewskiego razem promowali to, że drifting można zacząć bardzo wcześnie i jak widzimy po osiągnięciach obu tych zawodników, ten wczesny start przygody z driftingiem zaowocował tym, że ci zawodnicy dziś to naprawdę wielkie światowe nazwiska. Jack Shanahan wczoraj o godzinie piętnastej na swoich social mediach ogłosił, że wystartuje w Russian Drift Series, a więc w popularnym R D S-ie i dołączy do swojego krajana, także do swojego sąsiada Jamesa Deana i razem będą reprezentowali barwy Irlandii właśnie w R D S-ie, które naprawdę na ten sezon zbroi się, jeżeli chodzi o kierowców. Jack Shanahan zasiądzie za sterami samochodu z teamu Fresh Auto. Fresh Auto, jeżeli nie jesteście jakimiś regularnymi obserwującymi sprawy związane z R D S-em, możecie kojarzyć z tego, że przygotowali na rywalizację w R D S-ie Ładę dwa jeden zero siedem, która totalnie ładnie wyglądała, pod maską miała silnik dwa J Z i była naprawdę bardzo mocnym autem. Czy Jack Shanahan wystartuje za kierownicą Łady, a może jakiegoś innego samochodu? Tego jeszcze nie wiemy, ale powiem szczerze, fajnie by to wyglądało, gdyby Jack Shanahan Właśnie za kierownicą Łady się tam zaprezentował. Jak pójdzie Jackowi? Tego jestem sam bardzo ciekawy. R D S to na pewno zupełnie nowe wyzwanie dla europejskich zawodników. E, inny styl jazdy troszeczkę, ale przede wszystkim też no, cała inna kultura motoryzacyjna i inna mentalność ludzi dookoła sprawi, że na pewno będzie to dla tych zawodników niemałe wyzwanie, ale też na pewno będzie to wyzwanie, które dla nich będzie na pewno kolejnym bardzo dużym krokiem w, w sportowej karierze. Skoro mówimy o młodych zawodnikach, to polecam Wam mój najnowszy wywiad, w którym moim gościem jest Jaś Borawski. Możecie go zobaczyć na moim kanale oraz tu macie do niego odnośnik. Tam Jaś Borawski naprawdę w bardzo dojrzały sposób wypowiada się o swoim podejściu do driftingu i powiem Wam szczerze, że ja naprawdę jestem bardzo mocno i bardzo pozytywnie zaskoczony tym, co Jaś Borawski mówi. Koniecznie polecam Wam do sprawdzenia tę rozmowę i powiem Wam szczerze, że jestem trochę zaskoczony, że do tej pory tak mało obejrzeń ma ten materiał. Z tego miejsca życzę Wam wszystkiego dobrego na święta, spędźcie je doskonale, spędźcie je ze swoją rodziną, no i po prostu korzystajcie z uroków pięknej pogody, która mam nadzieję, że będzie przez całe święta i po prostu bądźcie szczęśliwymi ludźmi i spędźcie te święta z osobami, którymi tylko chcecie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, ja jestem Driftingowy Nerd. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi wiadomościami ze świata driftu, to subskrybujcie mój kanał. Aha, i zapraszam, zapraszam Was jeszcze do nowej grupy dyskusyjnej, którą założyłem specjalnie tylko dla hardkorowych fanów driftu, abyśmy razem mogli sobie o każdej porze dnia i nocy na różne driftingowe tematy tam podyskutować. Znajdziecie link do niej w opisie filmu. Ja z tego miejsca Wam serdecznie dziękuję. Wirtualna piona, trzymajcie się, cześć!
Ten materiał nie powstałby, gdyby nie moi wspierający, którym z tego miejsca serdecznie dziękuję. Jeżeli chcesz do nich dołączyć, kliknij w pierwszy link w opisie tego filmu i dołącz do moich wspierających na Patronite.